I wracamy do kraju. Jedni mówią o sukcesie, inni o porażce i rozczarowaniu, a chodzi o wynik referendum w sprawie odwołania prezydenta Szczecina Mariana Jurczyka. Wzięło w nim udział dziewiętnaście procent uprawnionych, a to za mało, by referendum było ważne. Frekwencja musi bowiem wynieść trzydzieści procent. I właśnie to, że szczecinianie nie poszli do urn, uratowało posadę Marianowi Jurczykowi. Także czterej burmistrzowie innych miast i gmin dzięki braku frekwencji nie stracili posad. Najniższa frekwencja była wczoraj w gminie Stawiski, gdzie do urn poszło zaledwie dwa procent wyborców.
Marian Jurczyk dziś w czasie sesji Rady Miasta usiadł tam, gdzie wyznaczone jest miejsce dla prezydenta. Zapewne zdążył się spokojnie wyspać, bo decyzja wyborców była znana godzinę po północy.
Prezydent Szczecina nie został odwołany.
dziewiętnastoprocentowa frekwencja to za mało, by głosowanie było ważne. Spośród tych, którzy głosowali, dziewięćdziesiąt cztery procent skreśliło tak, chcąc odwołania prezydenta. Ci, którzy chcieli odwołać Mariana Jurczyka, zarzucali mu złe zarządzanie miastem, zniechęcanie inwestorów i szkodliwą politykę kadrową w urzędzie. Zamiast prezydenta przegranym jest jeden z inicjatorów referendum. Sławomir Nitras uznał, że wynik głosowania to jego osobista porażka i zrezygnował z funkcji szefa Platformy Obywatelskiej w Szczecinie.
Pomogli Marianowi Jurczykowi obojętni i nie wiem, czy są z tego powodu zadowoleni.
Zadowolony jest zapewne Marian Jurczyk. Wynik referendum komentował jednym zdaniem.
To, że tyle ludzi było przeciwko mnie, jest to wasza zasługa mediów. Wy żeście od pół roku atakowali dzień w dzień i to są fakty tego, co, co się po prostu stało.
Po wyborach samorządowych w dwa tysiące drugim roku w Polsce odbyło się dwadzieścia pięć referendów w sprawie odwołania rządzących. Pięć głosowań było ważnych, bo frekwencja przekroczyła trzydzieści procent. Najwięcej, niemal siedemdziesiąt dwa procent osób poszło do urn, by odwołać Radę Gminy Kleszczów. Najniższa frekwencja była w gminie Stawiski. W referendum, by odwołać burmistrza, frekwencja wyniosła wczoraj dwa procent.
Ja uważam, że tutaj społeczeństwo zdało egzamin. Nawet dzisiaj jeden z wyborców powiedział, że to jest pierwszy przypadek, kiedy społeczeństwo gminy Stawiski tak solidarnie opowiedziało się za słuszną sprawą.
W gminie Stawiski w referendum wzięło udział zaledwie sto jedenaście osób z ponad pięciu tysięcy uprawnionych. Głosowanie kosztowało jedenaście tysięcy złotych. Znawcy samorządów mówią, że prawo daje możliwość niebrania udziału w głosowaniu i ci, którzy zmian nie chcą, nie głosują. Obniżanie progu frekwencji nie jest potrzebne.
W tej sytuacji dziesięć procent mogłoby decydować o odwołaniu burmistrza, który był powołany dużo większą ilością głosów przez mieszkańców.
Problem nie jest w tym, jaki jest próg ważności referendum. Problemem jest to, jak mówi profesor Michał Kulesza, by ludzie uwierzyli, że ich udział w referendum może coś zmienić.
Problem jest taki, że ludzie w Polsce bardzo są zniechęceni do, do uprawiania demokracji i, jak to kiedyś mówiliśmy, do brania spraw w, w swoje ręce.
Sprawy w swoje ręce do końca czerwca wezmą mieszkańcy pięciu miejscowości, bo w pięciu miejscach w Polsce odbędą się referenda odwołujące bądź wójta, burmistrzów, bądź radę gminy.